Witamy w kolejnym kwadransie akademickim. Przed nami studenckie święto, czyli Juwenalia. Juwenaliowe przedbiegi rozpoczynają się w poniedziałek 16 maja.
Zaczynamy w poniedziałek wystawą o godzinie 12, o 18 turniej siatkówki. We wtorek turniej gier komputerowych.
Na wystawie będziemy mogli zobaczyć prace artystyczne studentów naszej PWSZ-ki, absolwentów naszej PWSZ-ki, ale też studentów innych uczelni, z którymi współpracujemy. To będą prace zarówno tworzone techniką szkicowania, malowania, czy też jakiejś rzeźby. Ogólnie dopuszczamy każdy rodzaj sztuki.
Wystawa prac będzie dostępna w sali A36 w głównym budynku uczelni. Będzie ją można podziwiać przez kolejne 2 tygodnie. Następnego dnia studenci przejmą władzę nad miastem.
O 13 zbieramy się przed uczelnią naszą tutaj pod budynkiem A. Zbieramy się my oraz studenci Politechniki Wrocławskiej Oddziału Legnickiego wraz z władzami uczelni, wraz ze studentami, właściwie z wszystkimi, którzy będą chcieli wziąć udział w tym pochodzie. Przebieramy się za postacie z bajek lub też komiksów, bo myślę, że to jest ostatnio dość taki popularny trend dzięki filmom, które są w kinach. I idziemy po prostu pod urząd miasta po klucze i rozpoczynamy juwenalia.
W środę o godzinie 10 rozpoczynamy biegiem sprawnościowym na hali przy naszej uczelni. O godzinie 15 w budynku A turniej gier niekomputerowych. Jeśli chodzi o gry komputerowe, jest wybranych kilka gier, do których będzie można się zapisać. Wszystkie wydarzenia utworzone są na Facebooku, gdzie można zobaczyć dokładnie, jakie to będą gry, zapoznać się z nimi wcześniej, jeśli ich się nie zna, lub zagrać w te, które już znamy i lubimy. Jeśli chodzi o gry niekomputerowe, jest to alternatywa dla osób, które niekoniecznie lubią siedzieć przed komputerem, wolą kontakt face to face z drugą osobą, które wolą śmiać się i bawić we wspólnym towarzystwie.
Czwartek to oczywiście dzień koncertów.
Dzień koncertowy zaczynamy w czwartek o 15. Na początku wystąpią zwycięzcy i ci, którzy zajęli drugie miejsce w drugim studenckim przeglądzie muzycznym, czyli no, będzie to Corpus Carmel i The Negative One. Następnie zagra Struktura i The Cold. Później przejdziemy do Weny, Basajpana Bopłana, następnie zagra Tilaf i na koniec zakończymy wszystko Long and Juniorem.
Cześć, Muniek Staszczyk. Zapraszam wszystkich na koncert Tilawu w Legnicy, który się odbędzie 19 maja. Są to Juwenalia. Zapraszam oczywiście wszystkich studentów, ale również mieszkańców miasta Legnica. Zagramy po prostu to, co najlepsze. 19 maja, dziedziniec PWSZ, Legnica. Widzimy się tam. Do zobaczenia. Na razie.
Jako że jest jeden dzień w tym roku, staraliśmy się wymieszać te gatunki, żeby każdy znalazł coś dla siebie. No i dlatego będzie między innymi właśnie rock Tilaf, reggae Bass Taipan Bob One, Vena Rapper. Także no myślę, że to jest taki dość szeroki przekrój gatunkowy i każdy, kto będzie chciał posłuchać jakiejś muzyki, którą lubi, to znajdzie coś dla siebie. A dla tych ludzi, dla których akurat nie będzie, których nie będzie akurat interesował dany wykonawca, jako samorząd przygotowaliśmy, przygotujemy różne atrakcje na placu. Będzie planowany między innymi nie turniej siatkówki, ale taka siatkówka, można powiedzieć, plenerowa. To jest jedna z tych rzeczy. Planujemy również takie dość proste zabawy z rodem z lat takich młodzieńczych, typu skakanie przez gumę, jakiś ping-pong, różne tego typu właśnie rzeczy.
Bilety na koncerty są nadal dostępne. Wstęp na przedbiegi juwenaliowe jest bezpłatny.
Przed koncertem są w cenach tańszych po 10 i 15 zł. Można je nabić za pomocą sieci Ticket Pro, w MediaMarkt, w salonie Empik oraz w barze Fanaberia w budynku A. W dniu koncertu bilety również będą dostępne przy bramie, jednak wtedy cena będzie droższa, odpowiednio 15 zł dla studentów i 20 dla ludzi, którzy nie są studentami.
Poza częścią rozrywkową studenci i ludzie spoza uczelni mogą wziąć udział w konferencjach naukowych.
W naszej uczelni oczywiście trwa normalny proces dydaktyczny, a także działalność naukowa zajmująca się organizowaniem konferencji, rozpatrywaniem pewnych nowych zagadnień i tak możemy zaprosić już 13 maja na konferencję przygotowaną przez dwa koła naukowe, koło Alternatywa i koło E-Metodologia pod hasłem Kultura i subkultury w dobie internetu. Myślę, że to bardzo ciekawe zagadnienie, które dotyczy współczesnych form przekazu, tych najbardziej obecnie modnych i tych najbardziej wykorzystywanych, a więc wszelkich internetowych sposobów komunikowania się.
Następnego dnia rozpoczyna się forum uczelnianych organizacji samorządowych i studenckich kół naukowych.
Jest to swoiste podsumowanie działań, które w tych organizacjach studenci podejmują. Myślę, że będzie bardzo ciekawe i zróżnicowane, bo nie tylko się będzie mówiło o tym aspekcie bardzo naukowym, ale także o tym aspekcie dotyczącym indywidualnych zainteresowań, bo będzie między innymi wystawa prac plastycznych naszej studentki, będzie pokaz filmu, w którym również nasi studenci uczestniczyli i to od fazy pisania scenariusza aż po realizację, a film dotyczy Powstania Warszawskiego.
Uczelnia zaprasza także na 20 maja, czyli dzień po juwenaliach.
Odbędzie się konferencja Sztuka i terapia w pracy z dziećmi z zaburzeniami rozwojowymi. To wspólne przedsięwzięcie, które podjęła nasza uczelnia wraz z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci, legnickim oddziałem tegoż towarzystwa, i będzie to nie tylko takie merytoryczne rozważania naukowe, ale będzie też bardzo rozbudowana część warsztatowa, podczas której uczestnicy będą mogli sprawdzić, jak działać może arteterapia, czyli to wychowanie przez sztukę, czy leczenie przez sztukę w odniesieniu do dzieci, młodzieży z zaburzeniami rozwojowymi.
Przed nami zatem wiele niezwykle ciekawych przedsięwzięć uczelni. Legnicka Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa im. Witelona oferuje swoim studentom rozmaite formy wypoczynku, po których studenci mogą nadal wzbogacać swoją wiedzę. A już niebawem czeka ich sesja, więc wytężona praca szarych komórek będzie niezbędna. To wszystko w tym programie. Na następny zapraszamy już za tydzień.